Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. E, słuchajcie, wyjechałem na kilka dni, tak jak wam zapowiadałem. Jestem w tej chwili w okolicach Playa del Carmen w Meksyku. <clears throat> I cóż mogę wam powiedzieć, wczoraj, wczoraj czy dzisiaj, ja już nie wiem, bo mi się gubią dni, dlatego że, nie dlatego, że jestem taki narąbany codziennie, <laughs> tylko dlatego, że ta różnica czasu po prostu mnie trochę maltretuje, sześć godzin. Wszystko mi się, wszystko mi się myli. Najchętniej w ogóle cały czas bym spał, bo normalnie w domu to często lubię sobie zrobić drzemkę o trzynastej, a tak to tutaj bym sobie zrobił drzemkę na stary czas o trzynastej, na nowy czas o trzynastej i na wszystkie czasy najlepiej bym sobie zrobił drzemkę. A za to w nocy nie idzie spać. Yy, także zastanawiam się, co wam tutaj ciekawego opisać. Tak jak widzieliście, yy, w hotelu mamy taką, taką mini dżunglę. <clears throat> Olbrzymi hotel. Po prostu hotel jest, e, nie wiem jak wam to pokazać. Zaraz może będzie widać. E, hotel ma długości chyba z kilka kilometrów. Długości wzdłuż całego wybrzeża i składa się z sześciu hoteli. To jest Barcelo Riviera, Barcelo Grand Resort Riviera Maya, coś takiego. I na samym końcu jest y, y, Palace. Później jest chyba e, matko, Colonial, Tropical, Caribe, Beach, e, Adult, po prostu masakra. Ten hotel to jest po prostu potwór. Jest tego tutaj bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, czy widać tam z tyłu za mną. Widzicie takie, czekajcie, jak to pokażę, o tam. To jest początek, a po drugiej stronie nie widać końca, bo za tym takim pół, takim cypelkiem e, też jest dalej, e, też jest dalej hotel. Postaram się wam kawałek pokazać. Powiem wam, że nie jest gorąco. To znaczy <laughs> dzisiaj jest chyba dwadzieścia dziewięć stopni teraz, albo dwadzieścia osiem, ale rano to po prostu najchętniej bym w długich spodniach szedł i w jakiejś bluzie do, że tak powiem, na śniadanie. A te następne dwa dni to w ogóle ma być zimno, bo w nocy ma być chyba siedemnaście stopni, a w dzień chyba tylko dwadzieścia pięć. Oczywiście temperatury są podawane w cieniu, tak? Ale mimo wszystko, także w słońcu na pewno będzie powyżej trzydziestu. Ale jak na to tutaj klimaty, może po prostu, bo tak, jest zima, jak spływa arktyczne powietrze z Kanady, no to spływa wszędzie, tak? I do Arizony, i do Nowego Meksyku. No i oczywiście tutaj też wtedy jest chłodniej. <laughs> Nie ma raczej mrozu, ale jest chłodno. Woda w morzu ma dwadzieścia siedem stopni sprawdzone, natomiast w basenie ma tylko dwadzieścia cztery, więc yy, wczoraj jak wszedłem, to po prostu wydawało mi się, że jest zajebiście zimna.
Aż nie chciało mi się do niej wchodzić, zresztą w morzu to samo. Może dlatego, że po tej różnicy czasu wszystko mi się jakoś wydawało, że jest zimno, śpiąco i tak dalej, i tak dalej. Czekajcie, pokażę wam w tą stronę. Nie wiem, czy coś widać, bo tak strasznie świeci słońce, że mam trochę obraz, z, że tak powiem, nie widzę, co pokazuję w telefonie, tak? A tutaj jest z drugiej strony. Tutaj jest jakieś centrum sportów wodnych. Na plaży są tylko palmy kokosowe. W głębi. O, tutaj widzicie, nie wiem, czy widzicie, taki autobus czerwony jedzie, piętrowy. To jest autobus darmowy, który jeździ po hotelu. To jest tak duży hotel, że autobus jeździ, można sobie pojechać w różne miejsca, żeby się, żeby się nie przemęczyć. Tutaj taki pomost, żeby sobie, żeby sobie po prostu wynająć łódź albo jakieś skutery wodne. No, różne rzeczy można sobie powynająć. Tutaj e, ludziska robią sobie zdjęcia przy napisie e, Riviera Maya. E, a tak, coś jeszcze chciałem pokazać. Tutaj oczywiście w, w hotelu jest kręgielnia, w hotelu jest lodowisko. To jest w ogóle dla mnie jakiś totalny odjazd. W hotelu jest delfinarium. Zaraz wam pokażę, nie wiem, czy teraz te delfiny, nie wiem, czy teraz te delfiny będą pływać. Można z nimi sobie popływać, ale tanio nie jest. sto trzydzieści dolarów kosztuje pływanie z delfinami. Zajmuje to trzydzieści minut, ale jesteś w grupie, która liczy tam, nie wiem, osiem osób, siedem czy ileś. No i tak dla ciebie po prostu kilka minut tylko. Kilka minut tylko zostaje. Czekajcie. Nie, na razie się szykują dopiero. Może jak będę przechodził, to będzie widać. Tam się utworzyła grupa. Tam sobie pływa delfinek. Więc może jak będę wracał, to może już zaczną. Ale szaleją te delfiny. Także jest kręgielnia, jest kasyno, kino, tak jak mówię, lodowisko. Jest y, właśnie delfinarium. O, one sobie tak same z siebie trochę pląkają. Czekajcie. A teraz idą ludzie i zaraz będzie dla nich robiony taki, znaczy nie pokaz, tylko będą po prostu z nimi pływać.
Także o, <clears throat> dzisiaj rano dostałem kokosa tutaj od chłopaków, którzy, yy, którzy ścinają liście palmowe. Muszą codziennie ścinać, muszą codziennie ścinać te kokosy, żeby komuś nie zrobiły krzywdy. Oczywiście hotel by odpowiadał. E, co jeszcze? No i obcinają liściory. O, a tutaj jest taki park palmowy. O, tutaj chłopaki dawali mi kokosy. Tutaj obcinali liście. Widzicie, wszystkie są świeżo obcięte. E, I ściągają kokosy. I można sobie wziąć. Tutaj jest taki park. Widzicie tutaj. To wszystko normalnie jak był budowany hotel, było porośnięte tymi palmami kokosowymi. Była dżungla. E, no ale oczywiście, żeby zrobić hotel, to dżunglę trzeba wyciąć. Ale jak się tylko wychodzi kawałek za hotel, to od razu zaczyna się taki dziki busz. Tutaj robią masaże. No i tak to mniej więcej, tak to mniej więcej tutaj wygląda. Dzisiaj mamy piątek. Jestem tu niestety bardzo krótko, bo w domu dzieci. Także w środę z powrotem wylatuję. Dosłownie przyleciałem tutaj na kilka dni. Czy się opłaca? No, kawał drogi, tak? Więc trzeba to brać pod uwagę. Najlepiej przyjechać oczywiście na dwa tygodnie. <clears throat> Wtedy byłoby najlepiej. Także teraz przeszedłem już chyba do części Caribe. Nawet dokładnie nie wiem, po prostu ciężko mi jest mi to, ciężko jest mi to ogarnąć, jak te części tutaj się, gdzie one się, jedna część zaczyna, a druga kończy. Ciężko to, <laughs> ciężko to rozeznać. Yy, miałem zamiar pojechać do dżungli, nie wiem, czy mi się to uda, bo teraz tak, sobota, niedziela. Yy, tu wszyscy na wszystko mają wywalone, nikt nie organizuje o tej, w sobotę, w niedzielę żadnych wycieczek, bo, no bo przecież jest wolne, tak? Więc czas mi spierdziela. Yy, zamierzam jeszcze pojechać zobaczyć jakieś od Majów takie budowle, piramidy ich, czy jak to się nazywa. I trzeba będzie zbierać się do chałupy. Tak to tutaj mniej więcej wygląda. Zaraz jeszcze mogę wejść, pokazać Wam na ten, na ten podest, na ten pomost chciałem powiedzieć. Także nie wiem, co mi się uda tu zobaczyć. Oczywiście wszystko, co zobaczę, to Wam pokażę. Yy, są tu zwierzęta w, w hotelu. Na razie widziałem takie jak mała, nie wiem, czy widzicie, wiecie, co to jest kapibara. Taki gryzoń to. Widziałem tutaj coś takiego, tylko że to nie jest kapibara, jest mniejszy od kapibary, nazywa się aguti. Widziałem legwany, te wielkie jaszczury, ale nie da się ich pogłaskać, bo jak tylko człowiek podchodzi, to one zaraz pieprzają pod ziemię. Co jeszcze tu było?
Wiewiórki wszędzie po palmach biegają. Wiewiórki są tu ptaki, które bardzo pięknie śpiewają. E, takie czarne, z długimi ogonami, całe czarne. Yucatan, coś tam się nazywają, nie pamiętam. <clears throat> No i, no i to by chyba było na tyle, co na razie widziałem. Podobno są małpy. Jeszcze nie widziałem żadnej małpy. Może uciekły ze względu na to, że jest tak zarąbiście zimno, tak? <laughs> W tej chwili, no mówię, jest dwadzieścia osiem albo dwadzieścia dziewięć stopni w cieniu, więc w słońcu jest może z trzydzieści pięć. Zaraz zobaczę, czy będzie można zobaczyć te delfiny. To wam pokażę. Nie wiem, czy dobrze widać. Te delfiny teraz pływają wśród ludzi. Zaraz może będą je ciągły. Ciągnęły, nie wiem, jak to się mówi. Także bardzo ciekawe uczucie. Ja kiedyś pływałem z delfinami, jak byłem na Dominikanie, to było wiele, wiele lat temu. O. Także uczą te delfiny różnych sztuczek, dziewczyny, dziewczyny, delfiny się obracają, robią jakieś tam piruety. Wszystko, co tylko może być ciekawego tutaj. <clears throat> Najpierw uczą tych ludzi, co mają robić, a później ci ludzie, o, uczą je, żeby podnosić ręce i będą e, prawdopodobnie, prawdopodobnie, o, delfiny do nich już podpływają. O, gadają. Niesamowicie mądre zwierzaki. Jeszcze raz do nich. Także tutaj w hotelu w zasadzie jest wszystko, co człowiek by chciał. Jak chce, żeby mu było zimno, idzie na lodowisko, ciepło na plażę. Chce z delfinami, to z delfinami. <clears throat> Pan daje oczywiście smaczne rybki. Jak będziecie chcieli, żeby wam pokazał jeszcze delfinarium, to oczywiście e, mogę przyjść i tutaj jeszcze nagrać cały taki, co one tutaj robią. Także e, tak to tutaj wygląda. Zaraz wam jeszcze pokażę. Tak mniej więcej, bo tak przy, przed każdymi z hoteli są bardzo, bardzo duże baseny. Jest tego naprawdę mnóstwo. Ciągną się wzdłuż przy całej plaży. Także jak jest plaża, to zaraz za, e, tak jak u nas jest, e, tak jak u nas jest, jak to się nazywa, wydmy, tak? To tak jakby powiedzmy, że tam, gdzie są palmy, to są wydmy, tak? A za tymi wydmami zaraz ciągną się baseny.
Wow, wow, wow. <laughs> Małe kamyczki, wow. E, dobra. O Jezu. Kłuje. Także zaraz wam pokażę, jak wyglądają jeszcze te baseny. Całego hotelu nie przejdę, bo film musiałby być strasznie mega długaśny. A nikt by tego przecież nie oglądał, tak? Kto ma czas, żeby takie długie filmy oglądać. Także jak dojdę do basenu, to jeszcze wam pokażę. A tak wygląda jeszcze raz rzut okiem na to, co jest przed nami. I z tej strony. Fajne palmy kokosowe są te małe, wiecie, one rzucają niesamowicie duży cień. I naprawdę tego brakuje na polskich plażach. Ja już pomijam, że jest u nas zimno czy coś i zimna woda, bo czasem bywa u nas naprawdę gorąco nad Bałtykiem i można się super opalać, tylko że na plaży nie mamy żadnego cienia, tak? Tutaj rozdają drinki, tutaj jest snack bar, że można iść zjeść co się chce. Zaraz wam pokażę, jak wygląda basen. Ale w basenie zimna woda, mówię, dwadzieścia cztery stopnie. Także jak się z ciepła wejdzie, to wydaje się jakaś mega zimna. Tutaj oczywiście głównie drinki pije się w basenie. No tutaj panie tańczą. Nie wiem, czy mnie nie wrzucą do wody. A właśnie, sami Amerykanie tu praktycznie są. Chyba dziewięćdziesiąt procent. Wiecie, u nich tutaj jest bardzo blisko. Podejrzewam, że oni tu mają, no zależy pewnie z której części Ameryki, bo Ameryka to wielki kraj, tak? Ale z niektórej części tu mają tu po prostu tak blisko jak my do Turcji. A z innej części Ameryki mają e, pewnie jak tak jak my do Egiptu. Jedni to dwie godziny, jedni tam cztery, tak? Te baseny są olbrzymie. To nie przejdę ich wszystkich, bo po prostu jest tego masakrycznie dużo. Jest bardzo dużo placów zabaw dla dzieci, takich wodnych. Co chwila place zabaw dla dzieci, dla dorosłych. Takie też zjeżdżalnie, tyrolki. Hello, my friend!
Hello. Where are you from?
Hello. Hola, Poland!
Welcome, Poland.
Polonia!
Welcome, Polonia. From Playa del Carmen.
<laughs> O, właśnie, widzicie, tu wszyscy są uśmiechnięci, radośni, także jest po prostu... Yy, no co tu gadać, wiadomo. Fajny klimat, nie?
Jakbyście chcieli, żebym wam jeszcze coś opowiedział, to po prostu dajcie znać, co was interesuje. Mówię, będę starał się udać się do dżungli, tylko nie wiem, na ile mi się to uda, dlatego że no sobota, niedziela odpada, poniedziałek, wtorek to są jedyne dwa dni, kiedy mogę gdzieś jeszcze spróbować przynajmniej się udać z jakimś tutaj przewodnikiem lokalnym albo z kimś. Tak to tutaj wygląda. Najlepiej opłacałoby się tu przyjechać zdecydowanie na dwa tygodnie, ale bez dzieci nie ma szans. W ogóle to jest cud, że mi się udało przyjechać na, na tydzień, ale to tylko i tylko dlatego, że po prostu zlitowali się wszyscy, dlatego że mam urodziny okrągłe pięćdziesiąte i nie wypadało im za bardzo odmówić, no ale jest to problem zostawić małe dzieci. Duży problem. A tu jest taki Maj z taką kokardą na dupie, nie wiem, co to oznacza. Dużo tutaj jest bardzo takich ich jakby posągów. Mają tą kulturę taką starą. O, nawet jakoś się gościu nazywa Kangsul, Smaller Son of King Pakal. O kurde. To tutaj jakiś był King Pakal, a ten jest jego jakimś synkiem. Takich tu mają synków. Dobra, wracam do swojej ukochanej żony, bo ona tu gdzieś na mnie oczekuje. Tak jak mówię, tu są tylko palmy. O, jest moja ukochana żona, także zaraz może się z wami przywita, jak będzie grzeczna, nie wiem, bo to wiecie, jak to jest z żonami. Żona jest grzeczna, jak coś dostaje. A tak to kiepsko. Cześć żono, przywitasz się z państwem?
O, przywitam. Hello. Witam.
Czyli, żo- czyli żona...
Witam wszystkich serdecznie.
O, czyli żona jest grzeczna. O, a takie, o, czekaj, to jest puste? Nie, to jest jeszcze pełne, o. Takie kokosy udało mi się zdobyć, to se chlupnę. Jest super, to jest dlatego, że to yy, się nie grzeje. Nie po to to wymyślili, yy, żeby, nie wiem, to było jakieś super smaczne, aczkolwiek jest bardzo smaczne, ale po prostu ta woda się tutaj nie grzeje, tak jak inne napoje i dlatego jest, yy, dlatego jest to takie, takie dobre. Aha, i nie stosuje się oczywiście rurek, dlatego że jest co jest. Ochrona planety, tak? Dokładnie. Sekta planetowa rządzi. Wszystkiego dobrego.
Przepyszne. Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. Cześć.